Stała przed witryną piekarni, z rękami zaciśniętymi na małej garści monet. Obok niej dwie dziewczynki, może pięć i siedem lat, w cienkich kurtkach, z oczami wlepionymi w koszyk z jeszcze ciepłymi bułkami. W środku pachniało tak, że aż kręciło w nosie. Zapach świeżego chleba, masła i cynamonu. Ten zapach, który przypominał dom, nawet jeśli się go już dawno nie miało. Kobieta przeliczała drobne po raz trzeci. Wiedziała, że nie wystarczy. Mamo, możemy wziąć ten z ziarnami? Zapytała starsza dziewczynka cicho. Może jutro, kochanie, odpowiedziała łagodnie, chowając monety z powrotem do kieszeni. Zrobiła krok w tył, jakby chciała zniknąć. Już miała odejść, gdy nagle ktoś zawołał. Proszę pani, zostawiła pani coś. Odwróciła się. Mężczyzna w ciemnym płaszczu trzymał w ręce banknot. To nie moje, powiedziała natychmiast. W takim razie proszę przyjąć. Niech pani weźmie chleb, odparł spokojnie, nie patrząc jej w oczy, jakby chciał, żeby nie czuła się winna. Chciała odmówić, ale młodsza córka pociągnęła ją za rękaw. Mamo, proszę, westchnęła cicho. Dobrze, dziękujemy. Weszła do środka, kupiła chleb i dwa małe rogaliki. Kiedy wyszła, mężczyzny już nie było. Tylko wiatr przeganiał liście po chodniku, a dziewczynki dzieliły się rogalikiem, śmiejąc się, jakby nic więcej nie było im potrzebne. Wieczorem kobieta siedziała przy kuchennym stole, w małym, zimnym mieszkaniu. Na stole leżał ten sam chleb, a obok kartka, którą znalazła w papierowej torbie z piekarni. Na niej kilka słów, prostych, ale dziwnie ciepłych. Czasem to, co dajemy, wraca wtedy, gdy najbardziej tego potrzebujemy. Czytała to kilka razy, aż litery zaczęły się rozmywać. Nie znała jego imienia, nie wiedziała, dlaczego to zrobił, ale gdzieś głęboko w środku poczuła coś, czego dawno nie czuła. Nadzieję. Spojrzała na śpiące córki i szepnęła. Może jutro będzie trochę łatwiej. Nie wiedziała jeszcze, że ten nieznajomy nie pojawił się w jej życiu przypadkiem, że to, co wydarzyło się tego dnia przed piekarnią, było początkiem czegoś, co miało odmienić los ich wszystkich. Następnego dnia, o tej samej porze, mężczyzna znów pojawił się przed piekarnią. Nie wiedział właściwie po co. Może chciał się upewnić, że tamta kobieta i jej córki naprawdę istnieją. Może po prostu nie mógł przestać o nich myśleć. Miał w głowie ten obraz, jej dłonie trzymające kilka monet, spojrzenie pełne wstydu i jednocześnie godności. To spojrzenie nie dawało mu spokoju. Wszedł do piekarni, kupił chleb i kawę, a wychodząc zapytał sprzedawczynię. Wczoraj była tu kobieta z dwiema dziewczynkami. Wie pani, gdzie mieszka? Kobieta spojrzała na niego z ostrożnością.
Czasem przychodzi, ale nie wiem skąd. Mówiła tylko, że mieszka za torami, w starych blokach. Wyszedł na zewnątrz i rozejrzał się. Za torami? To mogło znaczyć wszystko i nic, ale coś w nim kazało mu iść właśnie tam. Bloki za torami wyglądały jak zapomniane przez czas. Odrapane klatki, obdrapane drzwi, zimny wiatr wdzierał się przez nieszczelne okna. W jednym z nich, na parapecie, stał słoik z więdniętym kwiatkiem. To było pierwsze, co przyciągnęło jego uwagę. Zatrzymał się. Nagle otworzyły się drzwi na parterze i wybiegła mała dziewczynka. Ta sama, którą widział wczoraj. Zatrzymała się, patrząc na niego z zaskoczeniem. Pan od chleba! Zawołała. Uśmiechnął się trochę niepewnie. Tak, chyba tak mnie można nazwać.
Mama w domu?
Dziewczynka skinęła głową i pobiegła po schodach. Po chwili w drzwiach stanęła kobieta. Ta sama. Zaskoczona, nieco zawstydzona, ale spokojna. Przepraszam, że tak, zaczął. Nie chciałem pani nachodzić. Po prostu zostawiłem coś w piekarni, chyba w torbie z chlebem. Tę kartkę? Zapytała cicho. Była podpisana tylko jednym zdaniem. Tak, to moje. Milczeli przez chwilę. Nie musiał pan tego robić, powiedziała po chwili. Ja sobie jakoś poradzę, wiem, odparł. Ale czasem jakoś to za mało. Dziewczynki wybiegły z pokoju, niosąc w rękach rysunki. Pokazały mu papierowe serca i krzywo namalowany bochenek chleba. Dla pana, zawołały z dumą. Zaskoczony schował kartkę do kieszeni. Dziękuję. To chyba najpiękniejszy prezent, jaki dostałem od lat. Kiedy wychodził, zatrzymała go w drzwiach. Proszę pana, jak się pan nazywa? Michał, odpowiedział. A pani? Lena. Ich spojrzenia spotkały się na krótką chwilę. Było w tym coś dziwnie znajomego, jakby już kiedyś się widzieli, w innym miejscu, w innym czasie. Kiedy zamknęła za nim drzwi, jeszcze długo stała oparta o framugę. W dłoni ściskała jego kartkę, a w głowie brzmiały te słowa: czasem to, co dajemy, wraca wtedy, gdy najbardziej tego potrzebujemy. Nie wiedziała jeszcze, że te słowa wkrótce nabiorą nowego znaczenia. Przez kilka dni Michał nie mógł o niej zapomnieć. Próbował wrócić do codzienności, do swojej pracy, do spotkań, do rozmów, które nic nie znaczyły. Ale w głowie wciąż miał ten obraz. Kobieta z córkami, skromna, dumna, wdzięczna za najmniejszy gest. Coś w niej było znajome, choć nie umiał powiedzieć co. W końcu wrócił do tamtego bloku. Nie wiedział, co jej powie. Może, że chce pomóc, może, że chce się po prostu upewnić, że mają co jeść. Ale gdy otworzyła drzwi, przez sekundę zamarł. Znał te oczy. Ten sam odcień brązu, który pamiętał sprzed lat. Lena, wyszeptał. My się znamy.
Patrzyła na niego z niedowierzaniem, jakby nagle świat wokół zniknął. Niemożliwe, powiedziała po chwili. Nie widziałam cię od... od liceum. Ty naprawdę nie pamiętasz? Uśmiechnął się blado. Trzecia ławka od okna. Zawsze miałaś notatki, które ratowały mnie przed poprawką z matematyki. Zachichotała cicho, z tym samym uśmiechem, który kiedyś znał. Michał, ty wtedy wyjechałeś. Pamiętam tylko, że mówiłeś, że nie wrócisz. I nie wróciłem, przyznał. Przynajmniej nie wtedy. Usiedli przy stole. Na blacie leżał ten sam bochenek chleba, a obok rysunki dziewczynek. Małe dłonie, duże serca, kolorowe kredki. To moje córki, powiedziała cicho. Hania i Lena. Takie same oczy jak ty, zauważył. W pokoju pachniało herbatą i zapachem starego drewna. Było biednie, ale czysto. Michał patrzył na nią i nie mógł pojąć, jak los mógł tak skręcić. On, który wszystko miał, i ona, która musiała walczyć o każdy dzień. Dlaczego nic nie mówiłaś? Zapytał. Że ci ciężko, a po co? Wzruszyła ramionami. Każdy ma swoje życie. Moje po prostu trochę się pogubiło. Zamilkli. Za oknem dzieci śmiały się na podwórku, a on czuł, że coś w nim pęka. Lena, jeśli mogę, pomogę ci. Nie chcę litości. Jej ton był stanowczy. Nie jestem biedna. Po prostu czasem brakuje dnia, żeby się pozbierać. Spojrzała na niego uważnie, po czym dodała, ale dziękuję, że kupiłeś ten chleb. Nie wiesz, ile wtedy to znaczyło? Myślę, że wiem, powiedział cicho. A potem długo siedzieli w milczeniu, jakby oboje rozumieli, że to nie był przypadek, że los postanowił dać im drugą szansę. Nie po to, żeby cofnąć czas, ale żeby nauczyć ich, jak smakuje wdzięczność. Minęły dwa tygodnie. Michał bywał u Leny coraz częściej. Najpierw z paczką zakupów, potem z książkami dla dziewczynek, aż w końcu po prostu z herbatą i ciszą, której oboje potrzebowali. Nie chciał, żeby to wyglądało jak pomoc. Chciał być kimś, kto po prostu przychodzi. Kto pamięta, dziewczynki przyzwyczaiły się do jego obecności. Młodsza Hania zawsze czekała przy oknie, gdy tylko zapadał zmrok i pytała: Mamo, przyjdzie dziś pan od chleba? Śmiała się wtedy, a w jej śmiechu było coś, co koiło nawet najtrudniejsze dni. Lena zaczęła znów mówić o planach, że może wróci do pracy w szkole, że zapisze dziewczynki na zajęcia plastyczne, że może jeszcze wszystko się ułoży. Michał słuchał i myślał o tym, jak bardzo ją podziwia. Pewnego popołudnia przywiózł coś, co nosił w sobie od dawna. Wspomnienie. Stary, żółty zeszyt. Pamiętasz to? Zapytał. Otworzyła ostrożnie. Na pierwszej stronie widniał napis. Matematyka. Klasa trzy B. Lena i Michał. Zaśmiała się przez łzy. Myślałam, że to zaginęło. Nie, schowałem.
Wtedy, gdy powiedziałaś, że jeśli kiedyś ci się zgubię, to żebym znalazł cię tam, gdzie pachnie chlebem. Zamilkła. Spojrzała na niego dłużej niż zwykle. Ty naprawdę to zapamiętałeś? Pamięta się tylko te rzeczy, które mają sens. Siedzieli przy stole, a obok nich na talerzu leżał jeszcze ciepły chleb. Ten sam co zawsze. Prosty, chrupiący, pachnący domem. Lena odkroiła kromkę. Podała mu. Wiesz, kiedyś myślałam, że wszystko mi zabrano. Dom, spokój, przyszłość, ale teraz widzę, że może czasem trzeba coś stracić, żeby móc naprawdę docenić, co się ma. Michał skinął głową. Czasem trzeba upaść, żeby znaleźć drogę z powrotem. Dziewczynki wbiegły do kuchni i usiadły przy nich. Hania położyła głowę na kolanach Leny, a starsza Lena, ta mała, narysowała coś na kartce i wsunęła ją przed Michała. Był to obrazek, cztery postacie trzymające się za ręce przy stole. To my, powiedziała z dumą. Rodzina. Coś ścisnęło go w gardle. Nie odpowiedział, tylko się uśmiechnął i pogładził ją po włosach. Kiedy wychodził, Lena zatrzymała go w drzwiach. Michał, dlaczego wróciłeś tamtego dnia do piekarni? Spojrzał na nią z ciepłym uśmiechem. Bo zapach chleba przypomniał mi ciebie. I to, że nie wszystko, co ważne, można kupić. Zanim zdążyła coś powiedzieć, pochylił się i lekko dotknął jej dłoni. Dziękuję, że pozwoliłaś mi wrócić. Zamknęła za nim drzwi, a w kuchni został tylko zapach świeżego chleba i ciche tykanie zegara. Tego wieczoru Lena otworzyła stary zeszyt, położyła go obok bochenka i zapisała jedno zdanie. Nie każdy, kto daje chleb, ratuje głodnych. Czasem ratuje tych, którzy przestali wierzyć, że ktoś o nich pamięta. I może właśnie to było najprostsze szczęście. Nie bogactwo, nie nowe życie, tylko świadomość, że los czasem wraca dokładnie wtedy, gdy człowiek myśli, że już na nic nie czeka.